Światowe Forum Ekonomiczne domaga się, aby rządy państw na całym świecie wprowadziły zakaz uprawy żywności w domu przez ogół społeczeństwa, rzekomo w celu ratowania planety. Organizacja globalistyczna twierdzi, że żywność produkowana lokalnie przyczynia się do zmiany klimatu. Światowe Forum Ekonomiczne argumentuje, że zakaz produkcji żywności na miejscu pomoże rządom w osiągnięciu celu Zielonego Ładu do dwa tysiące trzydziestego roku. Aby spełnić cele Światowego Forum Ekonomicznego dotyczące Zielonego Ładu, rządy muszą radykalnie ograniczyć emisję dwutlenku węgla do dwa tysiące trzydziestego roku, a do dwa tysiące pięćdziesiątego roku całkowicie je wyeliminować. Jak twierdzą tak zwani eksperci stojący za niedawnym badaniem Światowego Forum Ekonomicznego, naukowcy najwyraźniej odkryli, że ślad węglowy żywności uprawianej w domu niszczy planetę. W rezultacie Światowe Forum Ekonomiczne i inni globalistyczni fanatycy klimatu domagają się teraz interwencji rządów i zakazania jednostkom uprawy własnej żywności, aby uratować planetę przed globalnym ociepleniem. Globaliści twierdzą, że umożliwienie obywatelom uprawy własnej żywności zniweczy wysiłki zmierzające do osiągnięcia celów programu Zielonego Ładu. Zgodnie z wytycznymi Światowego Forum Ekonomicznego i Organizacji Narodów Zjednoczonych.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.